PSL, lista numer 9.
W Parlamencie Europejskim będziemy zabiegać o bezpieczeństwo energetyczne oraz bezpieczeństwo środowiskowe i żywnościowe. Nie zgodzimy się na degradację węgla oraz nierówne traktowanie rolnictwa.
Jestem przedsiębiorcą. Wiem, jak ważna dla ludzi jest praca. Inwestujmy w młodych ludzi. Wykorzystujmy unijne pieniądze do pobudzania i unowocześniania polskiej gospodarki. Zbudowałem uczelnię, telewizję, buduję domy, tworzę miejsca pracy. Nowe dziedziny, nowe technologie i innowacje to śląska siła i moja pasja. Ten region potrzebuje ludzi z wizją, a Europa potrzebuje Śląska.
Zmieńmy razem Europę. Arkadiusz Hołda, kandydat niezależny, miejsce trzecie na liście PSL w województwie śląskim.
Iwona Szychowska, zastępca dyrektora do spraw administracyjno-pracowniczych kopalni Mysłowice Wesoła. Na co dzień kieruje zespołem ponad 4,5 tysiąca pracowników.
Polska musi posiadać własną politykę energetyczną, dlatego stawiamy na krajowe zasoby węgla, w tym technologie niskoemisyjne. Rozwój nowych technologii ograniczających emisję dwutlenku węgla i metanu ma kolosalne znaczenie dla naszego regionu. Na dzisiaj trudno sobie wyobrazić sytuację na rynku pracy bez górnictwa na Śląsku.
Kandydaci do Parlamentu Europejskiego z Polskiego Stronnictwa Ludowego są ekspertami w swoich dziedzinach. Jestem przekonany, że będą dobrze służyć polskiemu społeczeństwu.
Tradycja, nowoczesność, Polska.